Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jest to kolejny odcinek z Minecrafta. No i co? Oprowadzę was po serwerze, przejdziemy się po działkach e, widzów. No i to, kurczę, zjem sobie chleb. Przejdźmy sobie najpierw do mojej działki. Tak się prezentuje mój dom. E, Mam zrobione w tym miejscu stawik taki. Rybę nawet mam tutaj wpuszczone. E, Jak ktoś jest ciekawy, jak rybę się bierze, to się bierze ją w wiadro z wodą i wtedy y, można ją sobie wpuścić właśnie do stawu czy coś. Fajna opcja jest to. Y, mam zrobione mm, też takie kwiatki. Y, no i co, przejdźmy sobie do środka. Już tutaj wchodzę. E, w tym miejscu mam zrobione piecyki i craftingi w podłodze. Na dole mam zrobione sobie e, magazyn. Takie ramki tu są też zrobione, że tak powiem, opisy skrzynek, co mniej więcej w skrzynkach. Spoko opcja jest to. Ogólnie ściany są wykonane z takiego kamienia. Na dole mam zrobione farmę. O, gotowe do zbioru, widzę, że już jest. No i tak to tu wygląda u mnie. Przejdźmy jeszcze sobie do góry. Ogólnie nie mam skończony domku. Mm, jeszcze trochę zostało do skończenia. Tu mam drabinkę. Tu będzie prawdopodobnie jakaś sypialnia czy coś. Tu schody będą. No i tu mam taki widok na Szwagrowice. Tak to się prezentuje. Tu okno też jakieś będzie chyba. Jeszcze zobaczę. Ja przejdę sobie na kreatywny i teraz sobie przelecimy po działkach widzów. Także tak ten mój dom tutaj się prezentuje. No i obok mnie ma działkę snajper. Tak wygląda jego działka. Ma on tutaj sklep. Dobra, idziemy. Można jakieś rzeczy zakupić, smażone ryby, wędka, barwniki, łopata. No, jakieś rzeczy tu można kupić. Obok ma domek z kamienia, widzę, że wykonany. Większość z kamienia. O, witam snajper, cześć, witaj. O kurde, nie kapslokiem. Witam, witam. Kurczę, nagrywam tutaj właśnie. O, snajper idzie. Na dole pewnie jakaś kopalnia jest. O, fajne wejście masz zrobione. Nie wiem, co tu będzie, ale spoko ogólnie. O, snajper, kurczę, tutaj jest. Także, e, co tu będzie? A, kopalnia. A.
Dobra, spoko. Kopalnia, o, kucnąć tu trzeba. Także spoko. Idziemy sobie teraz do kolejnej działki. Ja ogólnie mam, tak jak widać, żywopłot sobie tutaj zrobione. Przejdziemy sobie teraz do działki Kamila. Tu w tym miejscu ogólnie jest główne wejście. A obok mnie ma działkę Kamil. Tak, Kamil. Fajnie masz tu posadzone kwiaty. Też tutaj jest y, farma. Źródło z wodą jakieś. Także spoko to wygląda. Te kwiaty bardzo fajnie wyglądają. O, taki domek. O, skrzynki, crafting. Co to? A, wędzarka. Piecyk, łóżko. A w tym miejscu mamy takie zejście. No i tu jakiś magazyn, z tego co widać. Także też całkiem nieźle wykonane. Ocenianie domków będzie ogólnie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, także proszę się tam powoli przygotować do oceny działek i domków. Naprzeciwko ma działkę Barkus. Dobra. Ciekawy kształt domku ogólnie. Fajnie to wymyśliłeś. O, również tutaj jest farma. Także spoko to wygląda. Drzewa też fajnie posadzone. Wejdźmy sobie teraz. O, tutaj takie furtki. Tutaj też wędzarka, piec. No spoko, spoko. O, ładnie masz tu opisane, co w skrzynkach. Bardzo ładnie masz zrobione. Tam pewnie jakaś kopalnia. Też fajnie z drzewa tu wykonane masz tą piwnicę twoją. O, jakie lampiony, kurde. Także spoko. Teraz działka Fortixa. Jakieś kwiaty tu posadzone. Czy słoneczniki, czy co to tam jest. Drzewo. O. No nieźle też tutaj masz. O kurde, co tu się stało z tym? Halo, co jest z tym łóżkiem? <laughs> Ciekawe wejście masz z takim dachem tu. No tak się prezentuje domek Fortixa. Co to jest? Stół kartograficzny. Aha, okej. Były jakieś kurcze rzeczy. O, jakieś kurcze do, do chemii czy czego tam, kurde, nie wiem. Także niezłe rzeczy już tu masz. Piec hutniczy. O, tu fajne liście są zrobione. Spoko to wygląda. Także tak to tu się prezentuje. Domek Fortixa. Dobra, zamykamy. A tutaj ma działkę obok Klakier i John, ale tu chyba jeszcze nic nie ma. Jakieś drzewa są posadzone. Tam jakaś dziura. Zobaczmy sobie pod spodem, bo tu jakieś zejście jest. O.
Tu jakieś mamy zejście. I jakaś farma. Okej, dobra. Wychodzimy. Idziemy sobie teraz do kolejnej działki. Halo, gdzie tu się wychodzi? O dobra, tu. I tak to tu się prezentuje. Tu będzie ogólnie, znaczy tu jest remiza. Tu będzie policja. Tu nie wiem kogo to jest, bo nie ma tabliczki. Tam jest działka Ekstra Maxia, ale nic tu nie ma. Nie, tu nic. O kurde! Straciłem połączenie. Halo. Game mode. O, dobra, jest. Tam działka Ekstra Maxia jest. Ym, tutaj mamy działkę Towarzysz Vex. A czy tam jeszcze jest jakaś działka? Nie. Tam chyba nie ma. Nie, tu nie ma działki. Tak się prezentuje działka yy, towarzysza. Wejdźmy. Halo. O, mamy farmę w środku zrobioną. Fajne te pochodnie są. Spoko to wygląda. A tu mamy jakieś kurcze zwierzęta. Także spoko. O, dużo rzeczy tu masz już postawione. Tu pewnie jakaś piwnica będzie. Spoko się zapowiada. Fajnie te okna tu wyglądają. Spoko, spoko. Tak jak już mówiłem, ocenianie będzie w przyszłym tygodniu, pod koniec przyszłego tygodnia ocenianie działek. Tu mamy działkę Kroxa. O, tutaj mamy źródło z wodą. Też farma tutaj jest zrobiona. Nie wiem co to. Jakaś woda. Łóżko. No spoko. O kurde, halo. Co to za drzwi? Pewnie jakieś zwierzęta tu będą, bo widzę, że masz takie zagrody jakby porobione, nie wiem. No spoko się ogólnie zapowiada. Naprzeciwko mamy działkę Greenusia. Również tu jest zrobiona farma. O, gotowe do zbioru widzę, że masz. Domek jest w trakcie budowy. Tu mamy, o, środek, skrzynki, piecyk, craftingi, wejście do góry. Także spoko. Widzę, że jeszcze nie jest dokończony. Dobra, mamy tutaj teraz działkę Tu nie wiem kogo to jest, chyba wolny. Tutaj jest y, działka y, prawdopodobnie Zygfryda. Wejdźmy sobie. Halo. O, dobra. Działkę Zygfryda. W środku jeszcze nie ma umeblowane, z tego co widzę. Ale spoko ogólnie się zapowiada. O, takie lampy tu fajne też są. O, co to? Jakaś piła, czy co? Nie wiem. Spoko, kurczę, to wygląda naprawdę. Jakaś farma u góry. Drzewa posadzone, no spoko, spoko. Tutaj mamy obok działkę Szczepana. E, widzę, że w trakcie budowy domek jest. E, o, halo, czemu znowu serwer? Halo. Działkę Szczepana tu mamy. E, w trakcie budowy jeszcze. Tu nic nie ma. Jeszcze polski Janusz zbudowany. A tu jest działka Marka. Też chyba w trakcie budowy. Znaczy jeszcze nic tu nie ma. Ale posadzone jakieś drzewa tu są. I jakiś e, taki mały ogródek, e, znaczy farma. Także spoko. A tu mamy działkę trackera. Fajne wejście tutaj, że tak powiem, do tego domu, że, że no takie drzewa tu są posadzone. Tu pod spodem mamy... Fajnie to wymyśliłeś z tą farmą tutaj pod spodem. Spoko to wygląda. Mamy taki mały domek. O, piecyki, skrzynka, crafting. No spoko, spoko. Ogólnie na serwerze będzie prawdopodobnie metro zrobione. E, mamy w planach zrobić to właśnie y, z Barkusem, z Extramaxiem i chyba z Kamilem jeszcze. Chyba po wszystkich działkach przeszedłem. A nie, jeszcze tutaj jest jedna działka. Y, dobra. To jest działka chyba Szymona. Tak, Belu Szymon. Żywopłot tu masz fajnie zrobione. Farma. Spoko to wygląda. O, tu mamy domek. O. O, fajne wejście po drabinkach do góry. Też magazyn jakiś tu masz. O, tu wyjście na balkon. Także spoko to wygląda. Chyba po wszystkich działkach przeszedłem. Tak to prezentuje się z góry tutaj. No i co? Jak ktoś chce dołączyć na serwer, to serdecznie zapraszam. Na Discordzie są wszystkie informacje dotyczące serwera w Minecrafcie, także zapraszamy serdecznie, jak ktoś chce dołączyć. To będzie tyle ogólnie w tym odcinku. E, ocenianie będzie prawdopodobnie pod koniec przyszłego tygodnia, tak jak już mówiłem. No i co? Do usłyszenia wkrótce. Na razie. Pa, pa.